Siemanko, z tej strony Ovvy i dzisiaj chciałem wam pokazać taki krótki, szybki guide'ik a propos progresu Atlasu, jak ja zawsze progresuję Atlas, bo dużo ludzi, wydaje mi się, popełnia wiele błędów, co przedłuża im strasznie ten proces. Także od razu przejdę do tego, jak ja to robię. Na początku wybieramy sobie jeden z czterech środkowych regionów, z którego zaczniemy progresować. Dla mnie to jest przeważnie Lex Proxima albo Tyrn's End, bo mamy najkrótszą drogę do rogów. I wybieramy najkrótszą drogą, którą możemy dojść do jakiejkolwiek mapy z rogu. Więc na przykład wybierając Lex Proxima, idziemy przez Jungle Valley, Underground Sea, Courtyard i potem już jesteśmy w rogu. Więc <coughs> jeżeli dropnęłabym nam na przykład Sulfur Vents, jest w miarę ok, bo możemy się nią dostać do rogu, ale niestety możemy być unlucky i dropniemy Academy. Więc to jest nasz niechciany tak jakby outcome. Po drodze staną się dwie rzeczy. Przy robieniu mapy, pierwszej mapy tier 3, po pierwsze odblokowujemy Zanę, a po drugie odblokujemy Watchtowera. To przyda nam się za jakiś czas. Gdy dojdziemy do pierwszego rogu, przy pierwszej mapie od razu, jeżeli zrobimy ją, to zrespi nam się nasz pierwszy Conqueror, zawsze jest to baran w tym momencie. Staramy się zabić Conquerora jak najszybciej. Pomijamy całą resztę na początku pomijamy. Więc staramy się jak najszybciej zabić tego Conquerora i pierwszy Watchstone wkładamy tutaj, blokując te mapy, które są z tego regionu. Następnie staramy się dojść lub kupując od Zany mapy, możemy wykorzystywać Zana Daily, też dobry sposób, dojść do któregokolwiek z innych rogów. Dojdziemy do rogu, zabijamy Conquerora. Powiedzmy, zdobędziemy, to było kolorystycznie. Tak, zabijamy Conquerora, zdobywamy drugi Watchstone i też blokujemy go. Wkładając Watchstone w ten region powoduje to, że blokujemy te dwa regiony, żeby nam nie wypadały mapy. Dążymy do trzeciego rogu, zabijamy Conquerora <clears throat> i tu są dwie opcje. Możemy albo zablokować trzeci region, co spowoduje, że szybciej zdobędziemy ten region, lub socketować ten Watchstone w pierwszy, tak jakby środkowy, do czego dojdziemy zaraz. Potem zabijamy czwartego Conquerora i to jest nasz start. Czyli staramy się jak najszybciej zabić czterech Conquerorów i pierwszymi Watchstone'ami po prostu blokujemy mapy w rogach, żeby nam nie wypadały.
I teraz tak. Jeżeli wcześniej socketowaliśmy jednego Watchstone'a w środku, to z tych map, jak biegliśmy po ostatniego Conquerora, mogło nam już wypaść mapy, żeby zacząć robić środkowe regiony. Jak zdobędziemy wszystkie pierwsze te cztery Watchstone'y, to wyciągamy je z rogów. Ja osobiście robię to tak, że w ten przeważnie Lex Proxime lub Tyrn's End robię, to znowu nie ma większego znaczenia, ale Lex Proxime mieliśmy 100% szans na to, że odblokowaliśmy Watchstone, tak w Watchtower, robiąc mapy tier 3. Żeby odblokować właśnie Watchtowery, to robimy tier 3 mapy z danego regionu, tu z tych środków, tak? Więc jak gdzieś tam jeszcze nie odblokowaliście po drodze do tych narożników, to też warto to zrobić. Więc ja pierwsze cztery Watchstone'y dzielę tak. Czyli pierwszy załóżmy w Lex Proxime, a dwa kolejne w Tyrn's End. Czyli to jest tak jakby <clears throat> połączony region do tego, który biegnę. I teraz tak, robię wszystkich czterech konkurorów z danego regionu na jednym Watchstone'ie. Gdy zrobię wszystkich czterech z jednego regionu, to dopiero wtedy przerzucam się na kolejny region. Czyli tu czterech, potem tu czterech na dwóch, potem tu czterech na trzech i tu czterech już na czterech, tak jakby Watchstone'ach, tak? Czyli załóżmy, że tu zdobędę kolejne cztery Watchstone, to gdy będę miał już trzy wolne Watchstone, to mogę wsadzić je tutaj. Oj. Czyli tu mam jeden, tu mam dwa, tu mam trzy. Tą metodą po pierwsze zabezpieczamy się przed tym, że jak będziemy trochę unlucky z mapem drop, to nigdy nie spadniemy poniżej jakiegoś danego tieru. A po drugie, takie schodki, ja to zawsze nazywam schodkami, budujemy takie schodki. A po drugie, jak będziemy biegać mapy właśnie z tego regionu i odblokowywać Guardianów, to już będziemy w międzyczasie zdobywać mapy na dwóch konkurorów. Tu jest jeszcze jeden taki mały tip. Glenach ma na trzech Watchstone'ach, ma już mapy tieru 14. Więc ja Glenach osobiście zawsze zostałem na koniec ze środkowych jakby regionów. Zawsze robię te trzy jako pierwsze, a Glenach jako ostatni. Tak ja osobiście preferuję, więc tu 1, 2, 3. Gdy będziemy mieli 4 wolne Watchstone'y, socketujemy W tym miejscu. I tak jak tłumaczyłem. Wszystkich czterech bossów najpierw tu, potem tu, potem tu. Zawsze po prostu na tym, na wszystkich w jednym regionie, bo jeżeli sobie rozrzucimy, będziemy robić, nie wiem, jednego tu, jednego tu, to ten progres będzie strasznie tak jakby nierówny. Będziemy potem musieli zdobywać mapy wyższego tieru, niż mamy ilość watchstone'ów i to jest potem straszny, straszny harmider się robi. A w ten sposób zawsze będziemy mieli po prostu mapy tylko z danego regionu. Gdy zrobimy już wszystkie te trzy środkowe, przechodzimy na czwarty i jesteśmy, ja przeważnie to robię, gdy zabiję trzeciego Guardiana, mam na tyle dużo map, że socketuję 4 watchstone'y któryś region z cornerów. Czyli załóżmy, że to jest New Vast. Nie ma to większego znaczenia, może być ten połączony do niego, nie musi być. Więc w momencie, jak będę biegał tego, spawnił czwartego Guardiana, to będę już zdobywał mapy znowu, żeby cornery robić. W cornerach potrzebujemy teraz zdobyć tylko po 3 watchstone z każdego. I gdy przebiegnę, tu już zdobędę wszystkich, zabiję wszystkich Guardianów na czterech stone'ach, to wyciągam stąd przynajmniej dwa watchstone'y, żeby jeżeli wpiszemy sobie tier 14, żadna mapa nas nie blokowała. Bo na trzech watchstone'ach niestety w glenach są mapy tier 14, więc nawet na trzech watchstone'ach tu mogą nadal wypaść tier 14, co będzie psuło drop naszych map cornerowych. Więc trzeba pamiętać, w glenach nigdy więcej niż dwa watchstone'y, dopóki nie zakończymy atlasu. Tu sobie można pouzupełniać w tych środkowych reszcie, nawet do trzech, żeby mieć większy Awoken level, jeżeli tak chcemy zrobić. I teraz jak wykonać cornery, czyli te ostatnie watchstone. Podobnie jak w tych środkowych, jak będę miał, bo tutaj tylko trzech conquerorów, z racji, że musimy zabić tylko trzech conquerorów, gdy zabiję już dwóch stąd, to uzupełniał kolejny corner, tak? Czyli podobna zasada jak z tym ostatnim środkowym i pierwszym cornerem. Żeby jak już przebiegam ostatniego z conquerorów tutaj, już wypadały mi mapy do tego regionu. I jak skończę ten region, wyciągam dwa watchstone'y, podobnie jak w glenach, ta sama zasada. I znowu biegnę tutaj dwóch i socketuję kolejny ten. I ostatni, w ten sposób mamy 32 watchstone. To jest taki mój krótki guidzik a propos tego, jak ja progresuję Atlas. I no, jest to dosyć szybki sposób. No to by było na tyle z mojej strony. Także trzymajcie się, cześć.